Robert Sawina i David Norris z Wybrzeża jeździć będą przeciw Mirosławowi Cierniakowi i Grzegorzowi Rempale z Tarnowskiej Unii. My małe sprostowanie, proszę Państwa, chcielibyśmy jeszcze przeprowadzić.
Powrócił, powrócił.
Informowałem kilka minut temu o rezultacie meczu Stal Gorzów A P A siedemnaście trzynaście, a w Tarnowie wyścig trzynasty. Bardzo dobrze ruszył spod taśmy jadący w kasku niebieskim Grzegorz Rempała. Zacięta walka jednak, bardzo ciasno cała stawka zawodników.
Znów ostatni jest Mirosław Cierniak, ale być może dzięki temu obejrzymy ciekawą walkę na torze.
Wychodzi ze skóry tym razem David Norris. Bardzo chcieliby gdańszczanie odnieść pierwsze zwycięstwo w tym biegu. W tej chwili jednak na trzecim miejscu Mirosław Cierniak.
Goni uparcie Anglika, na pewno będzie chciał przedrzeć się jeszcze na drugą pozycję.
Niezwykle waleczny dwudziestodwuletni tarnowianin. Teraz po wewnętrznej chyba bardzo bliski będzie już wyprzedzenia angielskiego żużlowca. Ten jednak nie daje się jeszcze. Wciąż na prowadzeniu Grzegorz Rempała przed zawodnikiem Wybrzeża. Trzeci Mirosław Cierniak i czwarty w kasku białym Robert Sawina. Nie zrezygnuje z pewnością do końca. Mirosław Cierniak znów zbliża się do Davida Norrisa. Dopingowany przez publiczność. Anglik odpiera jednak ten atak i ostatecznie kolejność w wyścigu trzynastym cztery dwa. Zacięte ataki Mirosława Cierniaka, który nie zdołał jednak tym razem wyprzedzić Norrisa.
Oczywiście.